Nowy Jork, zima 1928. Na zewnątrz miasto pokryte jest śniegiem. W środku, w małym, cichym mieszkaniu, kobieta pisze przy zniszczonym drewnianym stole. Nie ma tam nikogo, tylko tykanie zegara i kapiący na papier atrament. Nazywa się Florence Scovel Shinn. Jest ilustratorką, pisarką i jedną z pierwszych kobiet, która spokojnym, ale stanowczym głosem stwierdziła, że umysł wierzy, dusza wie, a to, co puszczamy, znajduje nas. Przez lata jej idee były ignorowane, wydawcy je odrzucali, kręgi religijne jej unikały, ale ona nigdy nie przestała. Niewielu wie, że wśród jej rzeczy osobistych lata później znaleziono mały notatnik w brązowej okładce. Tam, pośród rozproszonych zdań i intymnych notatek, leżały myśli, których nigdy nie opublikowała. Zatytułowała go The Notebook of Detachment, pamiętnik oderwania. Ten film jest symbolicznym odtworzeniem tych stron, powolną i intymną lekturą, jakby część jej duszy budziła się w słuchaczu. Słuchaj cicho i zostań do końca. Jeśli te pierwsze słowa cię poruszyły, to daj mi prezent. Kliknij lubię to. Nie po to, żeby mnie zadowolić, ale żeby powiedzieć ci, że ty również poczułeś tę subtelną wibrację. A jeśli to do ciebie przemawia, dołącz do naszego kręgu, zasubskrybuj. To nie tylko kanał, to miejsce, w którym pewne prawdy znajdują schronienie. Bo kiedy ktoś taki jak ty do nas dołącza, to nie liczba, która rośnie, to kolejne światło, które się zapala. Dzień, w którym puściłem i wszystko zaczęło się dziać. Nie był to dzień szczególny, ani mistyczne objawienie, po prostu zwykłe popołudnie w środku zimy. Czekałem na odpowiedź na ważny projekt, wydawnictwo, które miało ocenić mój rękopis. Moją pierwszą poważną próbę podzielenia się tym, co wiedziałem o duchowym prawie myśli. Kilka miesięcy wcześniej napisałem to z głębi duszy, z zamiarem pomocy w zapamiętaniu, ujawnieniu. Ale nikt nie odpowiedział, nikt nic nie powiedział, a w ciszy narastał strach. Pamiętam, że powtarzałam afirmacje każdej nocy, wyobrażałam sobie przychodzące listy, wizualizowałam moją opublikowaną książkę i im częściej to robiłam, tym bardziej czułam, że mi się wymyka. To nie była frustracja, to była ta subtelna mieszanka pragnienia i niepokoju. Ten wysiłek, który bez mojej wiedzy staje się blokadą. Tej nocy siedziałam przy oknie, patrzyłam na zaciemnione miasto i powiedziałam cicho: nic się nie stało, jeśli ta książka jeszcze nie ujrzała światła dziennego. Akceptuję to. Jeśli nie nadejdzie, uwierzę w to. Puszczę to. Nie będę już tego naciskać. I coś się zmieniło. Nie zewnętrznie. To było tak, jakby moja dusza po raz pierwszy od kilku dni oddychała.
3 dni później dostałem list nie od wydawcy, którego się spodziewałem, ale od znacznie skromniejszego, który przeczytał zapomniany egzemplarz. Chcieli opublikować go bezwarunkowo, tak jak jest. I to był początek wszystkiego. Wtedy zrozumiałem. To nie świat mnie blokował, ale mój strach przed ciszą, moje przywiązanie do kiedy, jak, kto. Tego dnia zacząłem ten notatnik, nie po to, by uczyć technik, ale by przypomnieć sobie o tym, co najważniejsze. Prawdziwe błyski przychodzą bez pogoni, a to, co wymuszone, jest opóźnione. Od tamtej pory, gdy coś nie płynie, nie wypycham tego już z ego, nie błagam już wszechświata. Po prostu wracam do tego wewnętrznego miejsca, gdzie mówię sobie, jeśli to dla mnie, to nadejdzie, a jeśli nie, to zostanie zastąpione czymś jeszcze prawdziwszym. Ponieważ odpuszczanie nie jest utratą, to robienie przestrzeni. A teraz, gdy to piszę, mam przeczucie, że później na tych samych stronach wyjaśnię, dlaczego wiele naszych myśli nie jest nawet naprawdę naszymi własnymi. Ale na razie chcę, żebyście to zapamiętali. Gdy odpuściłam, wszystko zaczęło nadchodzić. I to nie była magia, to było wyrównanie. Myśli, które nie są twoje. Pamiętam jedno popołudnie, gdy miałem zaledwie 12 lat. Moja matka znalazła mnie we łzach w moim pokoju, ściskającą zmięty rysunek. Przez kilka sekund patrzyła na mnie w milczeniu. Nie zapytała, co się stało, po prostu usiadła obok mnie i powiedziała: czy to ty płaczesz, czy to coś w tobie zaczyna się pogarszać? Wtedy jej nie rozumiałem, ale zdanie pozostało ze mną, jakby przemówiła do mnie z innego miejsca, z innego czasu. Minęły lata, zanim zrozumiałam jego prawdziwą wagę. Bo tak, myślimy o wielu rzeczach każdego dnia. Tysiące myśli, obrazów, osądów, przekonań, które wkradają się do naszych umysłów, jakby były nasze, ale nie są. Niektóre pomysły pochodzą z dzieciństwa, inne od naszych rodziców, jeszcze inne ze społeczeństwa, z religii, ze strachu, z pragnienia dopasowania się lub ze strachu przed błyszczeniem. Powtarzałam sobie te myśli. Nie jestem wystarczająco dobra, muszę bardziej się starać. Jeśli nikt nie odpowiada, to dlatego, że czegoś mi brakuje. I robiłam to tak, jakby były absolutnymi prawdami, gdy w rzeczywistości były po prostu smutnymi głosami, echami, których nigdy nie kwestionowałam. W dniu, w którym to zrozumiałam, poczułam dziwne wyzwolenie, jakby ktoś otworzył okno w mojej piersi. Zrozumiałam, że umysł również potrzebuje oczyszczenia, że nie wszystko, co uważamy za godne naszej energii i że czasami najbardziej kochającym aktem jest zaprzestanie utożsamiania się z tym, co zostało po prostu w nas wszczepione. Od tamtej pory, kiedykolwiek jakaś myśl mnie atakuje, zatrzymuję się i delikatnie pytam siebie, czy to naprawdę moje, czy też jest to pomysł, który nieświadomie przyjęłam?
Nie zawsze mam natychmiastową odpowiedź, ale samo zadanie pytania mnie uwalnia. I to jest zabawne, bo czasami wystarczy odrobina życzliwej wątpliwości, aby umysł rozkwitł, a dusza odzyskała część swojego głosu. Później opowiem Ci, jak odkryłem, że nawet najbardziej pozytywne myśli mogą być wypełnione strachem. Ale na razie, jeśli jakaś myśl Cię dręczy, nie uciekaj od niej, ani się jej nie trzymaj. Usiądź, spójrz jej prosto w oczy i zapytaj siebie, kto Cię nauczył tak myśleć? Pamiętam, że był jesienny poranek, nie spałem dobrze. Miałem jeden z tych snów, które nie wydają się snami, ale wiadomościami zawiniętymi w symbole, które przyklejają się do piersi. Zobaczyłem siebie idącego ciemnym korytarzem. Na końcu drzwi były uchylone, a w środku siedziała postać z tym samym głosem, tą samą twarzą, ale spojrzeniem, którego nie rozpoznałem. Obudziłem się niespokojny i z jakiegoś nieznanego powodu nie chciałem o tym zapomnieć. Wyjąłem notatnik i napisałem, na którą część siebie unikam patrzenia. To był początek jednego z najtrudniejszych i najpiękniejszych etapów mojej podróży. Patrzenie na mój cień bez strachu, bez osądzania, bez chęci zmiany go. Cień nie jest zły, to tylko to, co ukryliśmy, aby przetrwać. Nasz gniew, nasze poczucie winy, nasze odrzucenia, a także nasza prawdziwa siła, ponieważ świat nauczył nas być miłymi, opanowanymi, poprawnymi i w tej słuszności zapomnieliśmy, co naprawdę czujemy. Tego dnia postanowiłam przestać uciekać. Usiadłam przed lustrem, spojrzałam na siebie bez makijażu, bez uśmiechu, bez usprawiedliwiania się i delikatnie powiedziałam: pokaż się. Nie wydarzyło się nic dramatycznego. Nie płakałam, po prostu poczułam nowy spokój. Jakby po raz pierwszy jakaś część mnie poczuła się mile widziana. Od tamtej pory zrozumiałam, że nie ma wyzwolenia bez integracji i że nie wszystko, czego unikamy, jest negatywne. Czasami jest to po prostu coś, co zostało osądzone, zanim zostało zrozumiane. Być może masz też aspekty siebie, o których nie chcesz rozmawiać. Idee, emocje, wspomnienia, wersje siebie, które nauczyłeś się ukrywać. A jeśli coś w tym rozdziale do ciebie przemówiło, zostaw to zapisane poniżej. Nie musisz opowiadać całej swojej historii. Wystarczy zdanie, symbol, akt obecności. Ponieważ spisanie tego, co pamiętasz, wzmacnia twoją duszę. A może czytając twój komentarz, ktoś inny odważy się przestać uciekać od siebie.
Pustka nie nadchodzi bez ostrzeżenia, nie wydaje żadnego dźwięku, niczego nie rozbija, po prostu narzuca ciszę. To był dziwny czas. Ani smutek, ani radość, ani jasność, ani chaos, tylko rodzaj lekkiej mgły, jakby dusza była zawieszona między dwoma uderzeniami serca, niepewna rytmu, który ma podążać. Chodziłam, rozmawiałam, pisałam, ale w środku czułam nieobecność, jakby coś zniknęło, a ja nie wiedziałam co. Na początku myślałam, że to zmęczenie, potem wątpliwości, ale w głębi duszy to było coś głębszego. Przestrzeń między tym, kim byłam, a tym, kim miałam się stać. Pustka to niewidzialny most, przejście między rozpadającą się kontrolą, a jeszcze nienarodzoną pewnością siebie. I zamiast się jej opierać, tym razem pozwoliłam jej. Przestałam szukać odpowiedzi, przestałam się poprawiać i po prostu siedziałam, słuchając ciszy. Wtedy zrozumiałam, pustka to nie nieobecność, to przygotowanie. To żyzna gleba, na której rosną niewidzialne korzenie, zanim coś rozkwitnie. Tego dnia napisałam na grzbiecie mojego notatnika. To, co wydaje się stratą, czasami jest po prostu przestrzenią na to, co ma nadejść. Jeśli ty również przechodzisz przez taki czas, kiedy nic nie wydaje się poruszać, kiedy wszystko jest płaskie lub mylące, być może nie jesteś zagubiony, być może kiełkujesz, a nowe potrzebuje tej ciszy, aby nabrać kształtu. Czasami nie chodzi o jasność umysłu, ale o wytrwałość w słuchaniu. Tego popołudnia padał deszcz, nieulewny, ale jeden z tych deszczów, które zdają się szeptać coś, czego jeszcze nie rozumiemy. Pamiętam trudny dzień. Drzwi były zamknięte, przyjaciele się wyprowadzili, a w tym momencie, bardziej niż smutek, poczułem ciężką ciszę. Szedłem do domu w deszczu, pozwalając, by miasto całkowicie mnie zalało. Nie spieszyłem się, nie miałem do kogo zadzwonić. Chciałem tylko przybyć i zniknąć, spędzić chwilę w swoim cieniu. Siedząc na podłodze w salonie przy zgaszonym świetle, szepnęłam, nie wiedząc dlaczego: czy ktoś tam jest? Nie spodziewałam się odpowiedzi, ale nie czułam się śmiesznie. To było pytanie duszy, odwieczne pytanie, takie, które pojawia się tylko wtedy, gdy nie ma już masek. I wtedy poczułam coś. Nie głos, nie sylwetkę, ale pewność, lekkie ciepło w piersi, jakby coś mnie otaczało od środka, jakby niewidzialna obecność mówiła mi: zawsze tu byłam. Dowiedziałem się wtedy, że są ludzie, którzy są niewidzialni, ale wyczuwalni. I że kiedy dusza jest gotowa, samotność nie jest łamana z zewnątrz, ale od wewnątrz.
Od tego dnia przestałem szukać dowodów i zacząłem pielęgnować połączenie. Dowiedziałem się, że są chwile, kiedy nikt nie przychodzi, ponieważ tę przestrzeń zajmuje coś głębszego. Powrót duszy, przebudzenie jej przewodnika, wewnętrzny głos, który w końcu może przemówić. Ponieważ czasami to, co łamie uczucie samotności, to po prostu świadomość, że ktoś inny już tam był. A jeśli czujesz to teraz, nie rozpaczaj. Bądź cicho, otwórz swoje serce i delikatnie powiedz, czy jest ktoś? Być może odpowiedź już pochodzi z wnętrza. Nie szukałam odpowiedzi. Nie wiedziałam, co robić. Po prostu wyszłam na spacer, jak wiele innych popołudni, aby odzwierciedlić mojego ducha. Pamiętam, że spędziłam tygodnie w swego rodzaju wewnętrznej pauzie. Już o nic nie prosiłam, już niczego nie narzucałam na siłę. Chodziłam, pisałam, oddychałam, ale tego dnia coś było inaczej. Był spokój, nie taki jak brak problemów, ale jakby coś we mnie pogodziło się ze wszystkim, czego nie mogło kontrolować. Podszedłem do starej księgarni. Nie zamierzałem tam wchodzić, ale coś kazało mi się odwrócić. I tam, na najniższej półce, wśród starych książek z podartymi okładkami, zobaczyłem egzemplarz, którego nigdy wcześniej nie widziałem. Dziwny tytuł, ale gdy go otworzyłem, rzuciło mi się w oczy podkreślone zdanie: kiedy przestajesz gonić, zaczynasz otrzymywać. Pozostałem w milczeniu. Nawet nie kupiłem książki. Po prostu ją zamknąłem, uśmiechnąłem się i wyszedłem. To było tak, jakby wszechświat chciał zostawić mi sekretną notatkę, akurat wtedy, gdy już o nic nie prosiłem. Wtedy zrozumiałem coś. Wszechświat nie reaguje na naleganie, reaguje na spójność, na spokojną wibrację tych, którzy już stali się tym, czego kiedyś pragnęli. Nie trzeba krzyczeć, aby zostać usłyszanym przez niewidzialne. Wystarczy się dostroić jak melodia, która w końcu znajduje właściwą częstotliwość. Od tamtej pory zacząłem zauważać te momenty częściej. Książki, które przychodzą same z siebie, ludzie, którzy mówią dokładnie to, co muszę usłyszeć, wiadomości w sercu codziennego życia. Ale tylko wtedy, gdy jestem cicho w środku. A jeśli słyszysz to teraz, może to jeden z tych momentów. Może to nie przypadek, ale mały znak, który przychodzi do ciebie, aby powiedzieć: nie musisz już gonić, musisz tylko pamiętać, kim jesteś. A jeśli to do ciebie przemówiło, podziel się tym. Może tak jak do mnie, twoja wiadomość dotrze do kogoś we właściwym czasie. To było niedługo po tej synchronizacji w księgarni. Myślałem, że wszystko się ułoży. I po części tak, niektóre rzeczy się wydarzyły, ale jedne drzwi jeszcze się nie otworzyły. Konkretna okazja, oferta, która wydawała się pasować. A jednak coś we mnie w to wątpiło. Odkładałem to na później, odrzucałem to, czego chciałem od miesięcy. Potem zadałem sobie pytanie, dlaczego, kiedy w końcu się pojawia, odchodzę.
Zadawałam sobie to pytanie przez wiele dni, aż pewnego poranka, gdy pisałam, poczułam, że zdanie samo z siebie wyłania się w moim notatniku. To nie tak, że wszechświat nie chce ci dać, to tak, że jeszcze nie zgodziłaś się przyjąć. Pozostałam w milczeniu, ponieważ coś we mnie wiedziało, że to prawda. Przyzwyczaiłam się do dawania, służenia, wspierania, ale przyjmowanie oznaczało otwieranie się, obnażanie, uznanie, że na to zasługuję. I to bolało bardziej, niż sobie wyobrażałam. Nie robiłam tego ze skromności, ale z przyzwyczajenia, z wierności tej pradawnej idei, że duchowość musi być uboga, a prawda nie może być pełna. Tego popołudnia zrozumiałam, że przyjmowanie jest również aktem miłości, a ci, którzy nie pozwalają sobie na przyjmowanie, stają się zależni od dawania. Od tamtej pory, kiedykolwiek dzieje się coś pięknego i czuję ten wewnętrzny węzeł, który chce to odrzucić, zatrzymuję się i mówię sobie w myślach: akceptuję to. Dziękuję. Jestem gotowa. I co ciekawe, kiedy zaczęłam przyjmować bez poczucia winy, zaczęłam też dawać z większą radością. Być może ty też o coś prosiłeś i kiedy było blisko, wycofałeś się. Nie ze strachu przed porażką, ale ze strachu przed zasłużeniem na to. Jeśli to ty, nie oceniaj siebie. Odetchnij, otwórz dłonie i pamiętaj, wszechświat nie zaprzecza sam sobie. Jeśli go przyciągnąłeś, to dlatego, że jesteś gotowy go wesprzeć. Później opowiem ci, jak odkryłem, że wdzięczność to nie tylko uczucie, ale klucz. Klucz, który otwiera nie tylko zewnętrzne drzwi, ale także świadomość, która przyjmuje bez strachu. Ale więcej o tym później. Na razie miej to na uwadze. Czasami blokada nie jest zewnętrzna. Jest w tej części ciebie, która wciąż nie wierzy, że zasługuje na to, o co prosiła. I to ta część musi zostać bezwzględnie zaakceptowana. Przez długi czas wierzyłam, że wdzięczność przychodzi później, po otrzymaniu, uzyskaniu, po zrozumieniu, dlaczego coś się wydarzyło. To był rodzaj warunkowego podziękowania. Dziękuję, ponieważ wydarzyło się tak, jak chciałam. Dziękuję, ponieważ w końcu zrozumiałam. Ale pewnego zimowego poranka, gdy wszystko wydawało się zawieszone i nie miałam żadnego zewnętrznego powodu, aby czuć się spełnioną, usiadłam przed swoim notatnikiem i napisałam: dziękuję, w końcu. To nie był akt wiary, to był akt obecności. Byłam wdzięczna, nie wiedząc dlaczego, wdzięczna bez powodu, po prostu za to, że tu jestem, że mogę oddychać, że mogę pisać. I coś się otworzyło. Nie na zewnątrz, nie w materii, ale we mnie. Jakby to słowo dziękuję było zapomnianym kluczem, który otwierał sekretne drzwi do duszy.
Tego samego tygodnia, nawet nie szukając, ktoś powiedział mi o miejscu, w którym w końcu mogłem dzielić się swoimi naukami. Nie było to duże miejsce, ani duże wydarzenie, ale było idealne. I wtedy wszystko zaczęło się układać. Zrozumiałem coś, co wciąż jest wyryte w mojej pamięci. Wdzięczność nie jest reakcją, to energia, częstotliwość, która przewiduje ścieżki. Nie chodzi o dziękowanie za bezpieczeństwo, ani o robienie tego jako techniki, aby coś uzyskać. Chodzi o połączenie się z obfitością, zanim nastąpi manifestacja. Ponieważ kiedy mówimy dziękuję bez wyraźnego powodu, wszechświat odpowiada z nieoczekiwanymi powodami. Od tamtej pory, kiedykolwiek czegoś nie rozumiem lub wszystko wydaje się zamknięte, nie robię nic, żeby coś z tym zrobić. Po prostu szepczę, w każdym razie dziękuję. I wtedy coś zaczyna się zmieniać. Nie zawsze zewnętrznie, czasami najpierw w mojej świadomości, ale na tyle, żeby reszta wskoczyła na swoje miejsce. Wkrótce zrozumiałbym, że przegrana może być również świętym aktem i że w tej pozornej pustce można znaleźć coś o wiele głębszego. Ale więcej o tym za chwilę. Czasami życie niczego ci nie zabiera, zabiera wszystko, nie jako karę, ale dlatego, że to, co je powstrzymywało, nie miało już miejsca na to, kim naprawdę jesteś. Wiosna przyszła do mnie i nie była łaskawa. Straciłam pracę nauczycielki, kilka związków, które wciąż uważałam za stabilne, skończyło się, moje zdrowie podupadło na kilka dni, a wraz z nim moja pewność siebie. Przez 2 tygodnie nie pisałam, nie asertywałam się, nie mówiłam. Po prostu pozwoliłam ciszy mnie wyczerpać. I w tej pustce stanęłam przed pytaniem, którego nigdy nie zadałam sobie z taką szczerością. Kim jestem, kiedy nic mi nie zostało? Nie jestem ani pisarką, ani silną kobietą, ani tą, która wie, co powiedzieć. Jestem po prostu tym, ciałem, które oddycha, sercem, które bije, duszą, która pamięta. I to właśnie tam, kiedy nie miałam już niczego, czego mogłabym się trzymać lub co mogłabym udowodnić, poczułam, że coś powraca. Nie przyszło to z zewnątrz. To była pewność, która narodziła się we mnie, jakby moja dusza mogła w końcu przemówić bez przeszkód. Jakby wszystko, co straciłam, było tylko skorupą tego, co naprawdę we mnie zamieszkiwało. Tego dnia nie odzyskałam niczego zewnętrznego, ale znalazłam coś, o czym nie wiedziałam, że zapomniałam. Błyski, które nie są ani tym, co mam, ani tym, czego uczę.
Są tym, co pozostaje, gdy wszystko przemija. I wtedy zrozumiałam, niektóre straty nie przychodzą, aby cię pozbawić, ale aby cię ujawnić. Później napiszę o pokoju, który przychodzi nie wtedy, gdy wszystko jest idealne, ale gdy przestajesz szukać tego, czego nigdy nie było. Ale to nadejdzie w następnym rozdziale. Dzisiaj chcę cię zostawić z tym. Jeśli coś stracisz lub jeśli wszystko wydaje się rozpadać, nie spiesz się z odbudową. Daj sobie chwilę wytchnienia, ponieważ czasami to wtedy twoja dusza szepcze najgłośniej. Przez lata wierzyłam, że pokój jest celem, stanem, który przychodzi po wystarczającym uzdrowieniu, wystarczających osiągnięciach, wystarczających kamieniach milowych. Wyobrażałam go sobie jako ciche miejsce, w którym wszystko się układa, gdzie nikt cię już nie krzywdzi, gdzie już się nie boisz. Więc go szukałam. W książkach, w ludziach, w metodach, nawet we własnych słowach. Ale im bardziej szukałam, tym bardziej zdawało się, że się oddala. Aż pewnego dnia się poddałam, nie ze zmęczenia, ale dlatego, że coś we mnie mówiło. A co, jeśli nie chodzi o przybycie, ale o powrót? Zatrzymałem się, wyłączyłem wszystko, nawet pragnienie zrozumienia. I tam, w tym momencie całkowitego braku oczekiwania, poczułem coś. Nie była to ani euforia, ani ulga. To był cichy, łagodny, niezaprzeczalny spokój, jakby czekał na mnie przez całe moje życie. Tam, gdzie go zauważyłem po raz pierwszy i większość zignorowała. W środku. Tam zrozumiałem coś, czego nawet dzisiaj nie potrafię w pełni wyrazić słowami. Błyski błyskawic. Spokoju się nie szuka, jest się dozwolonym. Spokoju nie znajduje się na zewnątrz. Przypominamy sobie o tym, gdy przestajemy uciekać od siebie. Od tamtej pory, kiedy wszystko jest w chaosie, kiedy lęk chce zrozumieć, kontrolować lub uciec, nie daję mu już argumentów. Zatrzymuję się, zamykam oczy i mówię cicho: nie będę już szukać. Wrócę sam, do siebie, do najprostszego, do tego, co nie potrzebuje wyjaśnień. I tamto na mnie czeka. Później przemówię do ciebie innym głosem, tym, który zawsze mi towarzyszył, ale którego mogłam usłyszeć dopiero, kiedy przestałam mówić do siebie ostro. Ten głos otwiera następny rozdział. Nie było to ani objawienie, ani wizja, ani zdanie, które ktoś do mnie powiedział. Było to coś o wiele prostszego i z tego powodu prawdziwszego.
Pisałem, jak to robię każdego ranka, kiedy poczułem, że słowa, które wyszły, nie pochodziły z mojego umysłu. Nie były to ustalone idee ani wyuczone frazy. Były czymś więcej, głosem, ale nie tym wewnętrznym, który ocenia, porównuje lub żąda. Nie, był inny, delikatny, ale stanowczy, cichy, ale niemożliwy do zignorowania. Mówił: nie musisz rozumieć wszystkiego, po prostu słuchaj siebie bez strachu. Zatrzymałam się. Nie chciałam pisać, chciałam tylko słuchać. I po raz pierwszy nie miałam już wątpliwości. Wtedy zrozumiałam, co działo się przez cały czas. Moja dusza zawsze do mnie mówiła. Nauczyłam się jednak ufać zewnętrznym głosom bardziej niż własnym. Ten głos nie był myślą, był obecnością, wewnętrznym przewodnikiem, który nie naciska, nie krzyczy, nie karze. Czeka tylko, aż znajdziesz odwagę, by się zatrzymać i go poczuć. A gdy już go poczujesz, nie możesz już dłużej tego przeżywać. Możesz wątpić, świat może krzyczeć coś przeciwnego, ale w głębi duszy wiesz to. Od tamtej pory nauczyłem się, że logika nie zawsze odpowiada na wszystko i że często największym aktem mądrości jest zamknięcie oczu, ściszenie głośności świata i ciche zapytanie, co chcesz, żebym dzisiaj usłyszał? Czasami nic nie przychodzi, tylko przeczucie. Ale z czasem nauczyłem się, że to również jest odpowiedzią. Wkrótce zrozumiałem, że ten głos nie tylko prowadził mnie w stronę tego, co słuszne, ale przygotowywał mnie na jeszcze głębsze objawienie, że siła leży nie w tym, co wiesz, ale w tym, co ośmielasz się ucieleśnić. I opowiem Ci o tym na końcu tego notatnika. Spędziłam lata na nauce, czytaniu, pisaniu, powtarzaniu słów, które dotykały mojej duszy. I nie zdając sobie z tego sprawy, zaczęłam mierzyć swoje postępy liczbą zapamiętanych zdań lub tym, jak szybko mogłam dawać rady, które wydawały się rozsądne. Ale pewnego dnia znalazłam się w sytuacji bez inspiracji. Ktoś, kogo bardzo kochałam, poprosił mnie o pomoc. Nie wiedziałam, co powiedzieć i po raz pierwszy nie chciałam mu odpowiadać. Po prostu usiadłam obok niego, wzięłam go za rękę i powiedziałam: jestem tutaj, nic więcej. I to było wszystko. Wtedy zrozumiałem coś, czego nie nauczyła mnie żadna teoria. Mądrość nie jest mierzona tym, co się wie lub co się potrafi wyjaśnić, ale tym, co się potrafi zachować w milczeniu, co się potrafi ucieleśnić, nie mówiąc tego. Od tego czasu przestałem gromadzić zdania i zacząłem pytać siebie każdego dnia, czy jestem tym, w co wierzę? Czy ucieleśniam to, czego nauczam?
Odpowiedź nie zawsze brzmi tak, ale to jest prawdziwa droga. Nie perfekcja, ale konsekwencja, bo można powtórzyć słowo obfitość 1000 razy i nadal czuć brak. Można mówić o miłości do siebie i nadal poddawać się ciszy. Różnica nie leży w słownictwie, ale w wibracji, w energii, która sprawia, że oddychamy, wybaczamy, przyjmujemy i działamy, nawet gdy nikt nie patrzy. Teraz, gdy zamykamy ten notatnik, nie chcę zostawiać Was z technikami ani formułami, tylko jedno pytanie. Co myślisz, czego uczysz, czego pragniesz? Czy ucieleśniasz to, czy wciąż czekasz, aż jakaś zewnętrzna siła da ci pozwolenie? W dniu, w którym przestaniesz uczyć się, aby wiedzieć więcej i zaczniesz pamiętać, aby być, wszystko się zmieni. Ponieważ ostatecznie nie jesteśmy tym, co powtarzamy. Jesteśmy tym, co wibruje, nawet w ciszy. Jeśli te słowa poruszyły cię choćby na chwilę, daj mi znać, dając lajka. Nie dla mnie, ale dla ciebie, aby powiedzieć: tak, byłem tam dzisiaj. A jeśli chcesz, napisz oddech w komentarzach. Proste słowo, które oznacza ten moment. Jeśli chcesz, aby ten głos nie był ostatnim, który tak do ciebie przemówi, zasubskrybuj kanał. Zanim się pożegnam, zostawiam cię z myślą. Nawet jeśli ciemność jest całkowita, coś w tobie już wie, jak wrócić do domu. Dziękuję, że dotarłeś tak daleko. Do zobaczenia wkrótce.